Dzień doberek, dzień doberek, dziś piąteczek. No i co? Ten film będzie poświęcony mojemu ulubionemu kanałowi, czyli Kurnik Kazika. Tak, Kurnik Kazika. Jeśli to oglądasz, to bardzo chciałam Ci serdecznie podziękować za komentarze na moim kanale. Dziękuję oczywiście za suba i lajka. To jest naprawdę... Ci dziękuję. No, dzięki tobie polubiłam w sumie kury. Dużo mnie nauczyłeś, praktycznie wszystkiego. No i bardzo Ci dziękuję. Oglądam Cię od początku twojego, nie mojego kanału. No i bardzo zachęcam wszystkich moich widzów do subskrybowania kanału Kurnik Kazika, aby dobił z 25 tysięcy, a potem 30 i tak dalej, i tak dalej. Więc jeszcze raz Cię bardzo, bardzo pozdrawiam. A to by było na tyle w tym odcinku. Odcinku o Kurnik Kazika. <laughs> Więc no co? Żegnam się z Wami wszystkimi. Więc do zobaczenia w kolejnym filmie.